Cześć widzowie. Dzisiaj pogadamy sobie o jednym z moich ulubionych albumów. Tutaj. Proszę. Aha, jest odbite. No ale Metallica i tytuł. Nie będę czytał, żeby błazna z siebie nie robić. Tu jest obrazek taki ładny, fajny. Fajny obrazek. Tu są oni. Perkusja. <laughs> Troma. No i co? Dlaczego lubię? Bo jest dobry. Dlatego. Co? Aha, tu jest taki, o, fajne, fajne, mi się podoba. Dla mnie niestety papierowe, tylko takie, no ale cóż poradzisz, nie? Tak. Co teraz? Mógłbym zagrać utwór z tego, ale nie chce mi się. A więc zamiast tego macie to. No. Czapka? Skąd czapka? Nie wiem. Pojawiła się u mnie w szafie kiedyś i jest. Elo.